I poza!
Dzięki, Brzoskwinko, jesteś naszą najwierniejszą fanką.
I będzie naszą jedyną fanką, jeśli nie zdążymy przygotować tańca na występ.
Coś jest nie tak z naszym ustawieniem.
O, racja! Potrzebujemy czwartej tancerki.
Ale skąd ją weźmiemy? Stworzymy tańczącego robota?
Jasne, że nie, nie bądź śmieszna. O, a co powiecie na organicznego, zmiennokształtnego bloba?
Organiczny blob? Nie lepiej powtórzyć układ?
Sama nie wiem. To w sumie do nas pasuje.
A, słuszna uwaga. Zgoda.
Czas zmienić nasze trio w prawdziwy taneczny skład. <laughs> Nauko, działaj!
Nauko, działaj!
<laughs> Cudowny! Czy ty masz jakieś imię? A, to może Żelek?
Lila! Nie możesz nazwać go Żelek. To nie to samo.
To świetne imię! Prawda, że ci się podoba, Żelku?
Niech będzie, zostaje Żelek. Cześć, Żelek.
Cześć, jestem Polly. O, nasz nowy przyjaciel. Chodźmy, Żelku, pora nauczyć się tańca.
Dobrze, skupmy się na choreografii. Została tylko godzina do występu. Do występu! Wow! Żelek mówi! Żelek mówi!
Cóż, Żelek jedynie powtarza. Cześć, jestem Polly. Cześć, jestem Polly.
Wow, bliźniaczki!
Wow.
<laughs>
Hej, całkiem nieźle, Żelku. Całkiem nieźle.
To dla nas idealne rozwiązanie! Możemy mieć Polly po każdej stronie sceny. Symetria niesamowite! Od początku!
Spójrz, Żelku, pokażę ci krok kończący nasz taniec. Najpierw robisz tak. Ha, a potem obrót. O, ała, łajka, moja pupajka!
Nic ci nie jest, Polly?
Nie, to po prostu trochę zawstydzające. Cześć, jestem Polly! Ała, łajka, moja pupajka! Całkiem nieźle!
<laughs> Co ty powiedziałaś? Twoja pupajka?
Tak mi się powiedziało. <laughs> Teraz widzę, jakie to było zabawne i strasznie żenujące.
Na szczęście nikt spoza tego pokoju nigdy tego nie zobaczy.
Cześć, jestem Polly!
O, hej Polly!
Nie!
Ała, łajka, moja pupajka! Całkiem nieźle! O nie, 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 nie!
Czy to twoje nowe powiedzonko? Lepiej nad nim jeszcze pomyśl. Dokąd idziesz?
Na występ!
Też się tam wybieram. Będę zarządzał sceną. Zdaje się, że cała szkoła będzie go oglądać. Pójdziemy razem?
Całkiem nieźle!
Chodźmy.
Nie! Łapać żelka!
Zaraz wchodzicie, Polly. A gdzie są Shani i Lila? I z czym wystąpicie?
Jestem Polly! Ała, łajka, moja pupajka! Całkiem nieźle!
Dość nietypowe, muszę przyznać.
Żelek, tutaj jesteś!
Zdążyłyśmy! Było blisko!
No wiem! Wyobrażasz sobie poziom kompromitacji, gdyby Żelek zrobił to przed całą szkołą?
Idziemy, Żelku, jeszcze zdążymy nauczyć się naszej choreografii.
A, Lila, nie jestem Żelkiem. Jestem prawdziwą Polly.
Zatem kto pilnuje Żelka?
Na występ! Nie! Zatrzymajcie ten występ!
O, uwaga!
O nie! Cześć, jestem Polly! Nie! Ała, łajka, moja pupajka! Całkiem nieźle! Nie! Ała, łajka, moja pupajka! Całkiem nieźle! Za każdym razem, gdy to oglądam, jest coraz bardziej żenująco.
Ach, Polly, przykro nam z tego powodu.
Nawet Żelek jest przez to smutny.
<laughs> Dzięki, ale to nie sprawi, że przestanę być pośmiewiskiem całej szkoły.
Przeszłości nie zmienimy. Co zrobimy? Stworzymy wehikuł czasu?
<laughs> Jasne, że nie! Nie bądź śmieszna! A co powiecie na suwak czasu?
A, całkiem trafiona nazwa. Co to robi?
To nasz klucz do naprawienia tej kompromitującej wpadki. Suwak czasu otworzy tymczasowy portal do przeszłości i umożliwi mi ostrzeżenie siebie, zanim pojawi się Żelek.
To wehikuł czasu.
Dziewczyny, potrzebujemy zasilania.
Będzie ciężko, Polly. Po otwarciu tego portalu zostanie jedynie 10 sekund, zanim Żelek wejdzie na scenę.
Mnóstwo czasu. Do dzieła! Nauko, działaj!
Żelku, tutaj jesteś!
Jesteśmy na czas!
Hej, Polly z przeszłości! Powstrzymaj żelka! A co się dzieje? Nie! Złap żelka, zanim będzie za późno! Cześć, jestem Polly! Ałałajka! Nie! Dobrze, nie poszło po mojej myśli. Shani, potrafisz bardziej cofnąć suwak czasu?
Chwileczkę, niech tylko... Wybacz, Polly, ale suwak czasu ma blokadę kwantową. Mamy tylko 10 sekund, żeby powstrzymać żelka.
Trzeba przygotować plan działania. Dobrze, naszykuj lasso. Lila, pora schwytać żelka. Nowy plan. Jeśli nie zobaczą żelka, nie będą się z niego śmiać. Wyłącz światło, Shani!
Hej, kto wyłączył światło?
Reflektory!
Cześć, jestem Polly. Hej, co jest? To nie działa. Nieważne, czego próbujemy, żelek występuje, a ja staję się pośmiewiskiem.
Musimy nadal próbować.
Gdybyśmy tylko mogły pominąć etap prób i błędów.
Chwila, to jest to! Musimy pominąć tę część. Dziewczyny, może przeniesiemy się w przyszłość i dowiemy, jak zdołałyśmy powstrzymać żelka. Shani, znasz jakiś sposób, aby przenieść się w przyszłość?
Och, zobaczmy. Eureka! Udało mi się zaprogramować suwak, aby jeden raz przenieść nas w przyszłość. 2 tygodnie w przód. To ostatnia szansa.
Świetnie, musi się udać. Odpalaj! Czy to nieodpowiednia pora? Nie, nie, spodziewałyśmy się was. Hej, ekipo, przybyła Polly z przeszłości.
O, hej, Polly!
Cześć, Polly!
Więc co tu się dzieje właściwie? Widzisz, Shani zrobiła najbardziej puszyste ciastka cynamonowe na świecie.
Uwielbiam puszyste ciastka. Czy to coś złego?
Więc zbudowałyśmy nowy wynalazek.
Pucho, Piecyk 2000. Ha, do mnie ta nazwa jakoś nie przemawia.
Później wrócimy do nazwy Lila. A!
I cóż, wyszły nam zbyt puszyste, więc co mówiłaś? O tak, chciałam się o coś szybko zapytać. Co w końcu zrobiłaś, żeby powstrzymać żelka przed ośmieszeniem nas przed całą szkołą? A, to... A nic. Co? Pamiętasz? Shani powiedziała, że to ostatnia szansa, więc już nie możesz znowu cofnąć się w czasie, by powstrzymać żelka. Ale ja muszę, inaczej już na zawsze zostaniemy pośmiewi...
Chwileczkę. Hej, Lila, pamiętasz, jak Żelek ośmieszył mnie na scenie kilka tygodni temu?
A to tak, niezupełnie. Znaczy, tyle się od tego czasu wydarzyło.
Shani, pamiętasz incydent z Żelkiem na scenie?
He? O tak, coś kojarzę. Polly, potrzebuję tu pomocy!
Wierz mi, ludzie szybko o tym zapomną. Będzie dobrze, obiecuję. Dobrze. Mówiąc o przygodach, lepiej do nich wrócę. O, ostatnia rzecz. Uważaj na kałużę łez Żelka. He? Zobaczysz. Okej, dzięki, Polly. Nie ma za co, Polly. Lila, odpalaj nasz ciasto polaryzator.
I co? Polly z przyszłości powiedziała ci, co zrobić?
Tak jakby. Myślę, że trzeba to po prostu przeczekać. Dalej, dziewczyny, poszukajmy nowej przygody.
Uważaj na kałużę łez!
Nie szkodzi, Żelku. Nic się nie stało. Idziemy, świat nauki czeka.
Tylko dla twych oczu, Lila. Tylko dla twoich. Idę! O, proszę, brzoskwinko, puszczaj! <laughs> Oddaj!
Lila, masz coś, na czym przetestujemy stację klonującą?
Prawie! Brzoskwinko, oddaj to! Pożyczę to tylko na chwilę.
Mamy to! Gotowa, by wprowadzić kod, Shani?
Ostatni klawisz.
Tak!
Pomyłka! 16 ostatnich klawiszy. <laughs>
Uwaga, Mega Lab! Uruchamiamy stację klonującą!
Proszę, brzoskwinko, potrzebujemy twojej zabawki dla nauki! A, już wiem. Ktoś chce się pobawić?
Pobawić?
Mam! Sukces!
Nauko, działaj!
Nauko, działaj!
Stacja klonująca działa!
<laughs> Nie, więcej niż stacja klonująca. Uhu, to potrajacz! Bo wiecie, no bo potraja rzeczy.
To jedno z naszych największych osiągnięć w Megalabie. 3 razy więcej gadżetów!
Do tego potrójna moc obliczeniowa!
3 razy więcej mody!
3 razy więcej przekąsek w lodówce!
3 razy więcej przekąsek w lodówce!
To wprost nie do wiary! Czeka nas cała masa zabawy!
Wybaczcie, dziewczyny. Proszę, Brzoskwinko, jak obiecałam. I dwie kolejne zabawki za cierpliwość. Mm? O, podobają ci się, co? Tak, psinko?
Sklonujmy więcej rzeczy.
A co jeśli zjadłybyśmy sklonowane jabłka?
Zaraz się przekonamy. Chodźmy. Maxi przemiana!
Chcę być pierwsza!
Nie ma opcji, to ja nazwałam potrajacz.
Mini moc!
Ha! Z potrajaczem tworzenie stylizacji nie będzie już problemem.
Brzoskwinko?
Brzoskwinko?
Myślicie, że to sprawka potrajacza?
Wszystko na to wskazuje, Lila.
Może Brzoskwinka odnalazła swojego psa bliźniaka, a może okazało się, że była trojaczkiem?
Lila, to poważna sprawa. Trzeba coś zrobić. Nie możemy się teraz bawić.
Bawić!
Brzoskwinki, czekajcie!
Niestety powiedziałaś słowo na literę B. One chcą, cóż, bawić się.
Powiększę się i ich poszukam. Wy zostańcie w laboratorium i znajdźcie jakiś sposób, żeby brzoskwinka znowu była jedna. Maxi przemiana! Hej, brzoskwinko! Brzoskwinki! Wszystkie brzoskwinki do mnie, proszę! O, trzy pieski to jednak sporo. Chodźcie wy małe rozrabiaki. Dobrze, wiem, że to nagły wypadek naukowy, ale jesteście takie słodkie. Mam całą trójkę. Sprawdziłyście stację?
Tak, udało się. Musimy tylko umieścić je wszystkie tu.
Pociągnąć tę dźwignię?
Ha! Eureka! Trzy klony znowu połączone.
Tak!
Czy ktoś widział nasze trzy brzoskwinki? Mamy za mało przysmaków.
9 brzoskwinek? A miałyśmy się tu dobrze bawić.
O nie!
O nie, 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 nie! Zabrała mój medalion! Bez niego się nie powiększymy!
Naprawdę musisz bardzo ostrożnie używać słowa na literę B.
O, brzoskwinko, nie! Gdzie mój medalion? Jeśli go nie odzyskamy, już zawsze będziemy małe.
Moje ubrania będą na mnie za duże! Nie będą pasować!
Dobrze, oto plan. Musimy sprowadzić 9 brzoskwinek do laboratorium.
Zwabić je do potrajacza.
Wprowadzić kilka szybkich poprawek i potem za pomocą dźwigni wystrzelić je w odwrotnym kierunku wprost do potrajacza.
I odzyskać naszą jedną i niepowtarzalną brzoskwinkę. Brzmi dobrze?
Tak! Najpierw musimy złapać wszystkie psiaki.
Hej, brzoskwinko!
Do mnie, brzoskwinko!
Brzoskwinko, tutaj! O, oddaj medalion! Proszę, oddaj medalion!
Gdzie jesteś?
To trudniejsze niż sądziłyśmy. Musimy jakoś sprowadzić te małe rozrabiaki do naszego laboratorium.
Chyba musimy dodać coś do naszego planu.
Jak to nazwałaś, Lilu?
To szczekacz! <laughs> Shani wgrała do niego różne dźwięki i są one odtwarzane na częstotliwościach, które szczególnie lubią psy.
Haha, świetnie! Odpalamy!
Nauko, działaj!
Nauko, działaj!
A, to brzmi ciekawie!
To brzmi jak nauka. Zdaje się, że działa tylko na wiewiórki.
A zatem wróćmy do projektu.
Dobrze, to cacko na pewno zadziała. Nazywa się aromator. Rozpylimy w pomieszczeniu zapach ulubionych smakołyków brzoskwinki, co sprawi, że psy do nas wrócą.
Haha, nie dadzą rady się temu oprzeć. Przybiegną tu w okamgnieniu.
Serio? Jak to pachnie?
Dalej, nauko, działaj wreszcie!
Porażka jest częścią procesu.
Ech, nie cierpię tej części.
Gdybyśmy tylko miały odpowiednią przynętę na brzoskwinkę.
Cóż, próbowałyśmy wszystkiego.
Nie zupełnie. Nauko, działaj!
Dobrze, dziewczyny, gotowe? Do dzieła! Udało się! Są wszystkie! Teraz!
Mam cię, mała łobuziaro. <laughs> Wygląda na to, że wreszcie się udało.
A to jest moje! Maxi przemiana!
Tak się cieszę, że moja jedyna brzoskwinka jest cała i zdrowa.
Myślę, że na jakiś czas damy sobie spokój z potrajaczem. Zdaje się, że robi spory bałagan.
I ze szczekaczem. Okazuje się, że działa tylko na wiewiórki.
Wiecie, chyba trzeba sklonować brzoskwinkę.